Podziękować wszystkim obecnym. Dziękujemy, że wspólnie dbamy o to bezpieczeństwo, a od ponad 2 lat to słowo bezpieczeństwo nabrało szczególnego znaczenia przy tej hybrydowości zagrożeń, która niestety jest w tym świecie. Ta współpraca pomiędzy, zaczynając właściwie od parlamentarzystów, poprzez samorządowców i tutaj kończąc na tych praktykach, którzy tu tak naprawdę to my jesteśmy tą grupą, która wykonuje już to wszystko, to bezpieczeństwo praktycznie, nie teoretycznie. Dzisiaj jest święto strażaków, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych, czyli tych, którzy służą społeczeństwu, chodzą w biało-czerwonych hełmach, czyli tak jak nasza flaga narodowa, biało-czerwone hełmy. I z tego miejsca bardzo serdecznie chciałbym wszystkim podziękować za to zaangażowanie na rzecz bezpieczeństwa. Bardzo dziękujemy też województwu łódzkiemu, który jest w tym roku też patronem, znaczy nie patronem, partnerem naszej uroczystości. A wracając do strażaków, bardzo dziękuję i wszystkim strażakom Ochotniczej Straży Pożarnej, ale dzisiaj też się chciałem na chwilkę skupić na tych strażakach, z którymi codziennie tutaj pracuję. Bardzo Wam dziękuję całej załodze jednostce ratowniczo-gaśniczej naprawdę za Wasze zaangażowanie, bo jesteście, może tak kolokwialnie powiem, super goście. I też muszę powiedzieć o ludziach, którzy na co dzień nie jeżdżą w tych dużych czerwonych samochodach, ale też wykonują świetną robotę, bo to są dyżurni stanowiska kierowania, którzy są na służbie jako jednoosobowa załoga i to oni są jako pierwsi kierującym działaniem ratowniczym. To oni dysponują siły i środki tam, gdzie jest zagrożenie. A jeszcze tą trzecią robotę robią te osoby, z którymi czasami spędzam więcej czasu niż z rodziną, czyli tak zwani nasi ośmiogodzinni. Bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie i dziękuję za to, że możemy tworzyć naprawdę świetną ekipę i czasami nawet możemy konie kraść. Bardzo dziękuję.